Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj Wam chciałem opowiedzieć o jednych z najpopularniejszych ryb hodowanych w akwariach, jednych z pierwszych sprowadzonych do Europy. Nadają się jak najbardziej dla początkujących akwarystów. Są to gupiki, czyli inaczej pawie oczka. Występuje tego bardzo wiele odmian o przenajróżniejszych kształtach ogona i przenajróżniejszych barwach. Ja tu mam dwa rodzaje gupików, bo mam endlery, te miniaturki, no i normalne, zwykłe gupiki. Nie mylić z neonkami, te co mają niebieski i czerwony pasek, bo tutaj jeszcze mam neonki, krewetki i ślimaki. I hoduję to w akwarium 7-litrowym, mam taką jedną małą miniaturkę akwarium. No i te gupiki mają zalecaną temperaturę około 24, ale spokojnie można ich przyzwyczaić do temperatury pokojowej. Ja tu mam grzałkę ustawioną na 21 i super się chowają, nic się im nie dzieje, nie chorują. Natomiast poniżej 20 stopni zaczynają się robić osowiałe, nie chcą przyjmować jedzenia, no mogą Wam zacząć zdychać, no i chorować. Także niższych temperatur nie polecam. Rybki te są żyworodne, to znaczy, że samiczka rodzi żywe młode. Samiczki są te szare i jeżeli jest widać taką plamkę pod brzuchem ciemną, taką ni brązowa, ni czarna, to znaczy, że jest kotna, no i wtedy jest gruba. Może urodzić do 60 młodych za jednym razem, no ale wiadomo, że tam część będzie jakichś pokrzywionych, część będzie zdechłych, także tyle nie będzie. I ciąża u tej samiczki trwa około miesiąca. Rybki te praktycznie można powiedzieć, że wszystko jedzą bez żadnego problemu, nie ma kłopotów z karmieniem tych rybek. Można ich dać do małego akwarium, można ich włożyć do średniego czy dużego. Nadają się jak najbardziej do akwariów towarzyskich z odpowiednimi rybkami. No i to by było na tyle. Jeżeli film Wam się spodobał, proszę o subskrypcję. Nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka. Dziękuję, pozdrawiam.